Ponad dwadzieścia lat temu na Opolszczyźnie było zaledwie kilka gospodarstw agroturystycznych. Teraz jest ich ponad dwieście pięćdziesiąt. Nasz region staje się potęgą turystyki wiejskiej, dlatego dzisiaj w Przysieczy ogłoszono wyniki konkursu Zielone Lato dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nagrodzono kilkanaście najlepszych gospodarstw agroturystycznych. Henryk Wawer.
Tak duży rozwój agroturystyki w naszym regionie to wykorzystane przez opolskie wsie wsparcie Opolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, organizacji rolniczych i samorządu województwa.
Rozwój chyba poszedł wtedy, kiedy otwarły się granice, kiedy weszło jednak środki z Unii Europejskiej, kiedy zaczęliśmy wyjeżdżać, kiedy zaczynaliśmy poznawać inne kultury i kiedy zobaczyliśmy, że ta wieś nie musi, tradycyjna może zostać.
I rzeczywiście, efekty są widoczne. Dziś nagrodzono w różnych kategoriach kilkanaście gospodarstw. Podsumowanie zorganizowano w gospodarstwie rodziny Lipińskich w Przysieczy, które w tym roku zajęło pierwsze miejsce.
No za to jestem wdzięczna, że tatusia tak tutaj e, los pokierował, że, że po prostu znalazł to miejsce wiele, wiele, wiele lat temu.
Z żoną jesteśmy dumni z tego, że Ania tak dzielnie prowadzi tą działalność.
Opolskie gospodarstwa to perły turystyki wiejskiej i takie dwie nagrody otrzymały dzisiaj gospodarstwa Urszuli i Leszka Fornalów z Kantorowic oraz Lucyny i Jana Lenartowiczów z Boboluszek.
Dobra, osiemnaście lat prowadzę gospodarstwo i ta nagroda to jest dla mnie sukces tej pracy.
No, nasza działalność to prawie dwadzieścia lat. No, przepiękna miejscowość przygraniczna z Czechami.
Zwieńczeniem wydarzenia była biesiada w tradycyjnej agroturystycznej kuchni.